Sytuacja na Wall Street w ostatnich dniach znacząco się poprawiła. Cykl futures daje się we znaki, czyli po wygaśnięciu marcowych kontraktów trend poprzedzający wygasanie zmienia się na przeciwny bądź pojawia się korekta horyzontalna. Patrząc na DJIA, skala aprecjacji jest dosyć duża. Wczoraj benchmark ten dotarł do pierwszej ważnej oporowej strefy 38,2% zniesienia spadkowej fali, czyli okolice 22 550 punktów. Jak na razie doszło do zatrzymania na tej wysokości. Patrząc na benchmark S&P można zauważyć także podobny opór Fibonacciego, jednakże to, co zwraca na siebie uwagę, to jest sytuacja na wykresie długoterminowym. Mianowicie na wysokości 2643 znajduje się w tym momencie tygodniowa dwusetka. Średnia ta historycznie sprawdzała się jako granica pomiędzy rynkiem byka a niedźwiedzia. Podejście z południa do tej średniej, jak pokazuje Księga Bessy po 1929 roku, zazwyczaj generuje punkty przełomowe w tego typu korektach wzrostowych, dlatego też jeżeli dzisiaj S&P nie zamknie się powyżej tygodniowej dwusetki, pojawiają się realne obawy o powrót jankeskich baribali na Wall Street. Strefa oporowa nie została jeszcze sforsowana. Od południa kluczowym poziomem obrony na dzisiejszą piątkową sesję jest poziom 2500 punktów. Jest to wczorajszy minimum. Jeżeli dzisiaj doszłoby do przerwania tego poziomu, od strony technicznej pojawiłby się trigger do wyprowadzenia ponownie spadkowej fali. Jak na razie z Wall Street nie popłynęły jeszcze na tyle przełomowe sygnały, aby mówić o zakończeniu spadków i pojawienia się nowej fali hossy.